Temat tego mojego wystąpienia to powołanie. Można powiedzieć, że jest lekarz z powołania. Każdy chce iść do takiego lekarza, jak się do niego zajdzie, uśmiech na twarzy, szybka diagnoza, trafna, a jeszcze do tego lepsze leczenie, wszystko od razu. Jeszcze nie życzy sobie miliona dolarów za to. Można powiedzieć, że jest lekarz nie z powołania. Jak się wchodzi do gabinetu takiego lekarza, to aż człowiek od razu sam się zdrowy robi, jak go zobaczy. I najchętniej to by stamtąd uciekł, no ale niestety trzeba iść do takiego lekarza czasami. Może być murarz z powołania. Pięknie buduje, żaden dom jego się nie rozpadnie. O lutniku też powiem. <laughs> O lutniku też powiem. Żaden dom jego się nie rozpadnie. I może być ktoś w tym zawodzie nie z powołania, że no, jak ktoś oglądał bajkę Sąsiedzi, to akurat ma takiego murarza przed oczami, jak ci sąsiedzi, tak? Nie dość, że nie wymuruje, nie wybuduje, to jeszcze wszystko rozwali. Może być, no Paweł się wywołał, lutnik z powołania, robi piękne instrumenty, pięknie grają, wszyscy się do niego ustawiają w kolejce, żeby takie instrumenty były. A może być też zwykły producent sprzętu muzycznego, który jak zrobi instrument i go sprzeda, to go później wszyscy przeklinają, bo nie da się go nastroić, struny pękają, klawisze odpadają. Można by tak wymieniać wiele takich zawodów, które mogą być z powołania. Można by się zastanowić, czy może być na przykład złodziej z powołania. Idzie, kradnie. Wszystko mu się udaje. Można powiedzieć, że to jego powołanie, bo on jest z tego jest szczęśliwy. Gorzej z jego ofiarami. Ale jego rodzina jest szczęśliwa. Można powiedzieć, jego sąsiedzi też są szczęśliwi, bo wiedzą, że to jest najlepszy złodziej w okolicy i dlatego, że wiedzą, to go nie zostaną okradnięci. Można powiedzieć, że jest ksiądz z powołania. Modliliśmy się teraz o święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne. Pewnie każdy z nas zna takiego księdza z powołania. Jak się do niego pójdzie do spowiedzi albo na mszę świętą, gdzie wygłasza homilię, to po prostu trafia zawsze w punkt. Zawsze w sedno, zawsze to słowo było do danej osoby skierowane. Ale jest też ksiądz, który nie jest z powołania. Połowa kościoła śpi na mszy, druga połowa się modli, niech on już skończy. Sądząc po waszych minach, to połowa się modli, żebym ja już skończył.
Ale nie o tym będę mówił. Nie będę mówił o księżach, nie będę mówił o lekarzach, nie o takim powołaniu będę mówił. Nie będę też mówił o powołaniu do małżeństwa czy do życia zakonnego. Oprę się na powołaniu, które jest opisane w takiej niebieskiej książeczce Katechizm Kościoła Katolickiego. Paweł stwierdził, że trochę za duże wydanie sobie kupiłem, więc będę za długo mówił, ale skupię się tylko na paru punktach. I słowem wstępu zacznę od pierwszego punktu. I tutaj będę cytował, bo co jak co, ale Kościół ma to do siebie, że pisze pisma, które ciężko zrozumieć bez podstaw teologii, bez słownika języków obcych albo łaciny. Natomiast to jest napisane tak przystępnym językiem, że nic dodać, nic ująć. O co chodzi z tym powołaniem? Punkt pierwszy. Życie człowieka znać i kochać Boga. Bóg w samym sobie nieskończenie doskonały i szczęśliwy, zamysłem czystej dobroci, w sposób całkowicie wolny stworzył człowieka, by uczynić go uczestnikiem swego szczęśliwego życia. Dlatego w każdym czasie i w każdym miejscu jest on bliski człowiekowi. Bóg wzywa człowieka i pomaga mu szukać, poznawać i miłować siebie ze wszystkich sił. Wszystkich ludzi rozproszonych przez grzech zwołuje, by zjednoczyć ich w swojej rodzinie, w Kościele. Aby to zrealizować, posłał swego Syna jako Odkupiciela i Zbawiciela, gdy nadeszła pełnia czasów. W Nim i przez Niego Bóg powołuje ludzi, by w Duchu Świętym stali się Jego przybranymi dziećmi, a przez to dziedzicami Jego szczęśliwego życia. Najważniejszy dokument przeznaczony dla ludzi świeckich, nie tylko, jaki powstał po ostatnim soborze. Katechizm Kościoła Katolickiego w pierwszym punkcie mówi, do czego jesteśmy powołani. Mówi, że jesteśmy powołani do szczęśliwego życia przez to, że jesteśmy dziedzicami Boga. Ale żeby nie było zbyt prosto, jesteśmy rozproszeni przez grzech. I w tym dążeniu do tego Boga pomaga nam Kościół.
W punkcie drugim, aby to Boże wezwanie zabrzmiało w całym świecie, Chrystus posłał apostołów, których wybrał, dając im nakaz głoszenia Ewangelii. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Udzielajcie im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Mocą tego posłannictwa apostołowie poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Wsłuchując się w powołanie, bo każdy z apostołów został powołany. Jeden przy łowieniu ryb, drugi w komorze celnej, jeszcze inny w trakcie hazardu, można powiedzieć. Zostały rzucone losy, on został wybrany. Też forma powołania. Można powiedzieć, że no, to powołanie się odnosi tylko do tych wybranych, do tych na górze, do papieża, do biskupów, do kapłanów. Idźcie i głoście. Udzielajcie chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Każdy może udzielić takiego chrztu. Każdy z nas może udzielić chrztu. Więc każdy z nas jest powołany do tego, żeby iść i głosić. A jeśli zajdzie taka potrzeba, żeby udzielić takiego chrztu. I w punkcie trzecim, ci, którzy z pomocą Bożą przyjęli wezwanie Chrystusa i odpowiedzieli na nie dobrowolnie, sami z kolei zostali przynagleni miłością Chrystusa do głoszenia dobrej nowiny na całej ziemi. Skarb otrzymany od apostołów został wiernie zachowany przez ich następców. Wszyscy wierzący w Chrystusa są powołani do przekazywania Go z pokolenia na pokolenie, głosząc wiarę, przeżywając ją we wspólnocie braterskiej oraz celebrując ją w liturgii i modlitwie. Każdy z nas we wspólnocie braterskiej. To nie jest tu. To nie jest w tej wspólnocie. To nie jest na mszy świętej w parafii. To jest tam, gdzie jesteśmy. Jeżeli jesteśmy murarzem, to na budowie. Zachowując się tak, jakby to, co robimy, to nie był jakiś tam dom, tylko najwspanialsze dzieło na chwałę Boga.
Jeżeli sprzedajemy w sklepie, siedzimy na kasie, to nie jest inaczej. To może być z przymusu, bo nie możemy nic innego zrobić. Ale i w tym możemy chwalić Boga. Chociażby tym, że przyjdzie ktoś smutny, możemy się do niego uśmiechnąć. Pokazać mu, że w nas jest radość, mimo z takiej pracy, jaką wykonujemy. Dlaczego każdy z nas chce iść do lekarza z powołania? Bo to jest ktoś dobry. Dlaczego inny zawód miałby być czymś gorszym? Jeżeli ktoś robi coś, co lubi, sprawia mu to przyjemność, może jest do tego powołany? Niekoniecznie przymuszony. A wszyscy wierzący w Chrystusa są powołani do przekazywania Go z pokolenia na pokolenie, głosząc wiarę, przeżywając ją we wspólnocie braterskiej oraz celebrując ją w liturgii i w modlitwie. Zaznaczyłem więcej fragmentów, ale myślę, że te trzy wystarczą. Pierwsze trzy. A jak to jest z powołaniem w tej drugiej książce, w Piśmie Świętym? Pierwszy fragment, który mi się nasunął, to fragment, który przerabialiśmy na naszych rekolekcjach. Był Naaman, człowiek znaczący, ale była tam też niewolnica. Ona nie wierzyła w Chrystusa, ona go jeszcze nie znała. Mimo że znała pisma, które mówiły, że On przyjdzie. Ona też została powołana. Ona wierzyła swojemu Bogu, wierzyła w swojego Boga. I wierzyła w ludzi, którzy zostali przez Niego posłani. I mimo tego, że została porwana, i mimo tego, że była niewolnicą, to mogła powiedzieć: ja tu jestem niewolnicą, ja nie będę ratowała tego mojego właściciela. Ale ona postąpiła inaczej. Postąpiła tak, że pewnie większość jej braci i sióstr, którzy też byli w niewoli, mówili: głupia ty.
Naszego właściciela postanowiłaś wysłać do największego proroka w naszym kraju, żeby go uleczył. Ale mimo wszystko ona tak zrobiła. Poszła, powiedziała: jest prorok, który cię uleczy. Jeśli by się okazało, że tylko Naaman został nawrócony, to głęboko wierzę, że ona z tego powodu była szczęśliwa. Czy zmieniło się postępowanie Naamana w stosunku do podwładnych? Tego nie wiemy. Wiemy, że zaczął wierzyć w Boga i składać ofiary Bogu. O niej nie ma już nic więcej. Ale to mogło być w tym miejscu jej powołanie. Drugi przykład. Wszyscy znamy historię Szawła. Największy zbrodniarz, można powiedzieć, wśród pierwotnego Kościoła. Wszystkich wyznawców Jezusa więził i uśmiercał. I oto co? Jest człowiek, który dostaje wezwanie. Idź na tą ulicę, jest tam Szaweł, ale nie, ja nie idę. On zabija, on mnie zabije. Idź. Jest tam Szaweł, on się teraz modli. Idź i opowiedz mu o mnie. I Ananiasz poszedł. Czy on się czymś różnił od tej niewolnicy? I tu, i tu był prześladowca. Ale oni poszli. Oni poszli i z tego powstało dużo dobra. To było powołanie. To było powołanie Ananiasza, to było powołanie tej kobiety. Czym jeszcze może być powołanie? Albo czym jest, co ja rozumiem, że to jest powołanie? Powołanie to pewnie wszyscy tutaj mężczyźni, może poza tymi młodszymi, wiedzą, że jest powołanie do wojska. Przychodzi list, wtedy i wtedy w takiej jednostce trzeba się stawić. A jeżeli się nie stawisz, no to my cię zaciągniemy siłą. Może być powołanie z przymusu.
Ale może być też powołanie, które jest zgodne z tym, co my chcemy. Bo wielu marzy o karierze żołnierza. O tym, żeby móc stanąć w obronie ojczyzny. I na koniec opowiem wam o moim powołaniu. To była ta krótsza część teraz. <laughs> Na koniec opowiem wam o moim powołaniu, jak to ze mną było i z moim powołaniem. Pewnego pięknego dnia wakacyjnego poznałem Witka Wilka. I za namową mojego poprzedniego lidera z poprzedniej wspólnoty, w sumie u niego go poznałem, jakoś tam sobie porozmawialiśmy, namówił mnie na seminarium Odnowy Wiary. W trakcie seminarium Odnowy Wiary jest dzień, w którym oddaje się swoje życie Jezusowi. Jest modlitwa. W naszym przypadku była akurat taka: Panie Jezu, dziś pragnę oddać Ci całe moje życie, oddaję moją przeszłość, przyszłość. Znana pewnie większości z Was. To było w środę. W tym samym tygodniu w niedzielę podchodzi do mnie ksiądz proboszcz i mówi: Panie Krzysztofie, będzie pan szafarzem nadzwyczajnym Komunii Świętej w naszej parafii. Dla niewtajemniczonych w Bukowinie Tatrzańskiej mieszkałem wtedy od 3 lat. Można powiedzieć, gość mnie nie znał. Ja nie znałem go. Proboszcza. Widzieliśmy się tyle tylko, co na mszy świętej. Nic więcej. Mówię mu, no, księże proboszczu, ja? Nie, nie, ja nie, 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 nie. Natomiast on stwierdził, że ma pan czas 2 tygodnie. Za 2 tygodnie pierwsze spotkanie macie. No więc chcąc, nie chcąc, no zacząłem się zastanawiać. Z tyłu głowy miałem 3 myśli. Pierwsza. Mój tata jest nadzwyczajnym szafarzem Komunii Świętej. Jako syn takiego ojca wiem, jakie to jest przekichane. Raz, że się śmieją wszyscy ze mnie, jako jego syna.
Dwa, śmieją się z niego. No ale to już nie mój problem, tylko mojego taty, nie? Myśl numer 2. Parę lat wcześniej miałem w sercu takie pragnienie, żeby zostać szafarzem nadzwyczajnym Komunii Świętej. Poszedłem do spowiedzi, do zaprzyjaźnionego mi księdza w duszpasterstwie akademickim, do którego należałem. Podzieliłem się tą myślą. Usłyszałem: Krzysiek, ty się do tego nie nadajesz, zapomnij, wybij to sobie z głowy, jakby ci ktoś chciał to zaproponować, to odmów od razu. Druga myśl. Trzecia myśl z jeszcze wcześniejszego dzieciństwa, o ile tak można nazwać. Na 2 lata przed maturą miałem taką głębokie pragnienie w sercu, żeby iść do seminarium. Co zrobiłem? Poszedłem do spowiedzi i usłyszałem: nie, z takimi grzechami to ty do seminarium się nie nadajesz. Najpierw musisz się tego pozbyć, później 3 lata bez tego żyć, a później ewentualnie może. No i co no? Ja się mam nadawać na szafarza, nie? Podzieliłem się tym wszystkim z Witkiem. On mi mówi, że oddałeś życie Jezusowi, zrobiłeś to sam, w pełni świadomie, tak jak mówiłeś? Mówię tak. To zostałeś powołany przez swojego przełożonego. I to jest jeden z elementów powołania. Powołanie przez przełożonego. Bo jeśli ci sąsiad powie, ty to tak, no to ty się do tego nadajesz, ty będziesz. Albo ty bądź. To niekoniecznie jest powołanie. I tak to było z moim powołaniem, że zostałem szafarzem. Ale czy to jest jedyne powołanie? Śmiem twierdzić, że nie. Bo każdy z nas jest powołany do tego, co czytałem. Do tego, żeby nieść Ewangelię na koniec świata. I tu znowu napatrzył się mój kolega, który stwierdził: mam takiego znajomego, któremu trzeba zrobić stronę internetową. Pech chciał, przełożony misjonarzy karmelitów bosych w Afryce. Dobrze, zrobiłem stronę internetową. No i w jaki sposób niosę tego Chrystusa na krańce świata? Burundi i Rwanda, paręset kilometrów za równikiem. Wchodzą, oglądają to, co tam wrzucimy, czytają. Też jest sposób niesienia.
Zapytałem Pawła, no dziwo się zgodził, żeby mnie posłać na warsztaty. Zapytałem na jakie. Jedź na wszystkie. Może się do czegoś nadasz, nie? Powiem wam, że po tym pierwszym spotkaniu stwierdziłem, że chyba nie. Nie dość, że zimno, nie dość, że zmarzłem, nie dość, że nic z tego nie wyniosłem, bo się tylko zastanawiałem, kiedy się skończy, żeby było trochę cieplej. Po kawę daleko. I tak się z tym trochę kisiłem. Później przyszły święta, się zastanawiam, gdzie te filmiki, które miały być, żeby sobie powtórzyć. Nie ma. Nie ma. No to co trzeba zrobić? Trzeba spytać, czy się do tego nadaje, czy to moja droga. I powiem wam, że 10 kwietnia, pierwsze czytanie z dnia. Bo ja jestem jednym z tych katolików, których zaciągnąć do czytania Pisma Świętego, to stado wołów nie zaciągnie. Niestety. Ale jak już coś przeczytam, to później to we mnie siedzi. No. I dostałem takie słowo. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu, krzepiącym słowem. Każdego dnia pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Dlatego tak niedużo jej. Nie zasłoniłem mej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz mą jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. I to uważam, że to jest też potwierdzenie tego powołania. Bo to nie jest tak, że powołanie ma się jedno, dane na całe życie. Tak jak nie ma jednej drogi na mapie, żeby dojść do celu, tak nie ma jednego powołania. Zastanawiałem się, czy nie powiedzieć o większej liczbie przykładów z Pisma Świętego. Następny przykład, który jest w Dziejach Apostolskich po Ananiaszu, to nawrócenie księgowego, tak? Egipskiego przez świętego Filipa.
Stał, usłyszał: idź na rozdroża i uchwyć się wozu. I tłumaczył słowo. Podstawą w powołaniu, moim zdaniem, jest jego rozeznawanie. Drugim czynnikiem jest posłuszeństwo Kościołowi. Bo można być kapłanem z powołania, można być liderem z powołania, animatorem, ale nie być posłusznym Kościołowi. I to już nie będzie powołanie do głoszenia Ewangelii na krańce świata. Amen.